3, 2, 1, 0.
Witajcie na mojej planecie. Mam dla was drobny poczęstunek. Częstujcie się, dzieci, pysznymi cukierkami. Haha, daliście się nabrać na mój stary numer z magicznymi emotuksami.
Powiedz, jak mogę odczarować moich kolegów.
Musisz użyć gwiezdnego pyłu, z którego jest moja planeta.
Dziękujemy ci i wybaczamy. Dlaczego to zrobiłaś?
Nie jestem zła, tylko czasami się nudzę.
Możesz lecieć z nami. Zapraszamy cię na pokład.
Jupi! Dziękuję wam!